Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Atraumatyczne oczyszczanie jest uważane za odpowiednie dla prawie każdego. Jeśli dodatkowo kupi się dobre kosmetyki naturalne Holy Land, w większości przypadków można uniknąć nawet reakcji alergicznych. A jednak zdarzają się sytuacje, w których kosmetyczka odmówi wykonania zabiegu, przynajmniej na jakiś czas. Jeśli występuje infekcja opryszczkowa, indywidualna nietolerancja środków, sprawdzana przed zabiegiem, poważne choroby skóry, takie jak zapalenie skóry, łojotok, łuszczyca, egzema itp. Chrosty, oparzenia lub otwarte świeże rany, blizny keloidowe. Należy pamiętać, że oczyszczanie atraumatyczne jest stosowane w celu pozbycia się większości problemów skórnych, ale nie wszystko można przywrócić podczas jednego zabiegu. Jeśli problemy są zbyt głębokie lub długotrwałe, konieczne może być wykonanie kilku zabiegów lub zastosowanie głębszej metody oczyszczania. Skład i działanie kosmetyków Holy Land. Kosmetyki Holy Land produkowane w Izraelu przeznaczone są do pielęgnacji skóry problematycznej, oczyszczania i peelingu. Preparaty do atraumatycznego oczyszczania zawierają kwasy owocowe, witaminę C, kwas salicylowy, enzym papainę, środki antyseptyczne. Produkty Holy Land zostały zaprojektowane w celu poprawy tekstury skóry, zwężenia porów, zmniejszenia obrzęków. Kosmetyki te pomagają łagodzić podrażnienia i stany zapalne, zmniejszają wydzielanie sebum, pełnią funkcje antyseptyczne. Wybierz optymalny wariant czyszczenia za pomocą odpowiedniego kompleksu kosmetyków może być tylko po uprzedniej konsultacji z kosmetologiem. Istnieją dwa rodzaje atraumatycznego oczyszczania twarzy, standardowy i optymalny. Pierwszy rodzaj jest odpowiedni dla skóry z małymi zaskórnikami i niezbyt wyraźnym zgrubieniem naskórka. Drugi, dla skóry wymagającej głębokiego oczyszczenia, na przykład z tłustym łojotokiem, nadmiernym rogowaceniem i obecnością dużych zaskórników. Głębokie oczyszczanie atraumatyczne. Wskazania do głębokiego atraumatycznego oczyszczania twarzy mogą obejmować ciężki trądzik, duże zmiany skórne, Duże zaskórniki i czarne plamy, tłusta skóra i rozszerzone pory. Peeling w postaci takie czyszczenie pomoże zapobiec powstawaniu blizn i uniknąć konieczności interwencji chirurgicznej w przypadku poważnych procesów zapalnych na skórze. Pierwszym etapem oczyszczania jest powierzchowne oczyszczenie i dezynfekcja skóry za pomocą ichtinolu, środka oczyszczającego, który oczyszcza pory, usuwa nadmiar sebum i łagodzi skórę. Drugi etap polega na zastosowaniu preparatów łączonych, które przygotowują skórę do peelingu i wzmacniają jego działanie. Aby otworzyć pory, twarz jest traktowana roztworem na bazie alkoholu izopropylowego. Zmiękcza on skórę, otwiera pory i ma silne właściwości antyseptyczne. Po parowaniu roztworem skóra jest traktowana balsamem Holy Land, który zawiera kwasy owocowe i retinol. Po powierzchownym oczyszczeniu rozpoczyna się główne czyszczenie. Nakładany jest powierzchowny peeling łączony. Zmniejsza on warstwę rogową naskórka, zwęża pory i odnawia górne warstwy komórek. Druga warstwa peelingu ma silniejszy skład chemiczny. Wnika w warstwę skórną, co pozwala mu wpływać na zmarszczki, wygładzając je, zmniejszając głębokość blizn i zmniejszając aktywność gruczołów łojowych. Ostatnim etapem jest nałożenie maski z alantoiną, kwasem salicylowym i innymi składnikami. Przyspiesza gojenie, łagodzi obrzęki, działa antyseptycznie. Po zakończeniu czyszczenia na skórę twarzy nakłada się nawilżający krem ochronny z retinolem. Zastosowanie środków do peelingu. Produkty Holy Land do atraumatycznego oczyszczania twarzy. Do atraumatycznego oczyszczania twarzy. Produkty Holy Land są stosowane w kolejności. Double Action Soap jest środkiem oczyszczającym, który zmiękcza wierzchnią warstwę zaskórników. Ma działanie antyseptyczne i łagodzące. Peeling Alpha Complex, środek złuszczający na bazie kwasów owocowych. Peeling jest dostępny z różnymi stężeniami kwasów owocowych. Alpha Complex zawiera osiem procent stężenie, dzięki czemu peeling ten jest bezbolesny, a skóra po nim nie jest zaczerwieniona, nie łuszczy się. Zwija się raz, a późniejsze nawilżenie zapobiega dalszemu łuszczeniu. Anox Face Lotion to balsam rozgrzewający skórę i otwierający pory. Stosuje się go z mieszanką Anox Solution. Lotion aktywuje krążenie krwi, mieszanka rozpuszcza zaskórniki i sebum. Produkty mają działanie bakteriobójcze. Anox Hydratant Cream to krem nawilżający, który odbudowuje warstwę lipidową skóry i zapewnia jej ochronę, której potrzebuje. Atraumatyczny peeling najlepiej wykonywać jesienią lub zimą, kiedy słońce nie jest zbyt aktywne, a ryzyko wystąpienia plam pigmentowych jest mniejsze. W okresie rehabilitacji po peelingu nie należy zapominać o stosowaniu produktów z wysokim filtrem S P F. W poniższym filmie dowiesz się więcej o atraumatycznym oczyszczaniu.
Pielęgnacja twarzy krok po kroku. Technologia oczyszczania obejmuje wieloetapowe przygotowanie i procedury łagodzące dla skóry po oczyszczeniu. Atraumatyczne oczyszczanie twarzy ma na celu oczyszczenie i zwężenie porów, szybkie złagodzenie stanów zapalnych skóry i poprawę cery. Składa się z następujących procedur: oczyszczanie. Skóra twarzy jest oczyszczana mydłem w płynie z ichtiolem, który ma właściwości antyseptyczne. Twarde zaskórniki, czarne skrzepy wewnątrz porów są upłynniane. Przygotowanie. Następnie nakładany jest krem przed peelingiem. Rozluźnia on górną warstwę problematycznych obszarów skóry, przygotowując ją do zabiegu peelingu. Peeling powierzchowny. Przeprowadzany jest za pomocą delikatnych formuł Ziemi Świętej na bazie kwasów owocowych i doskonale wygładza skórę. Gorący kompleks. Stosuje się kompozycję z kamforą, naturalnym mentolem i alkoholem izopropylowym. Paruje skórę. Pod koniec tego etapu nakładana jest oleista kompozycja, która pomaga zmiękczyć zawartość przewodów łojowych. Oczyszczanie twarzy. Metoda atraumatyczna polega na zastosowaniu preparatu enzymatycznego, zawiera serwatkę, hydrolizowane białka mleka i witaminy z grupy B. Zwężanie porów. Odbywa się to za pomocą specjalnej maski. Tonizowanie skóry. Następnie nakładany jest tonizujący balsam. Nawilżanie. Odbywa się to za pomocą preparatów, które również stymulują regenerację skóry. Procedura jest zróżnicowana w zależności od rodzaju skóry. W wyniku wszystkich wykonywanych zabiegów martwe komórki są skutecznie złuszczane, a zatkane pory są dokładnie oczyszczane. Dodatkowe działania mają na celu dezynfekcję otwartych krost, ich odkażenie oraz normalizację aktywności przewodów łojowych. Atraumatyczne oczyszczanie twarzy Holy Land. Oczyszczanie twarzy Holy Land jest bardzo popularne. W centrum San Expert, znajdującym się w centralnym okręgu administracyjnym w pobliżu stacji metra Baumanskaja, usługa ta jest niezmiennie poszukiwana. Oczyszczanie twarzy w Ziemi Świętej, ceny i funkcje dla mieszkańców megamiast. Zabieg ten jest koniecznością. Stały kontakt skóry z zanieczyszczonym powietrzem prowadzi do powstawania zaskórników i trądziku. Naskórek nabiera matowego, nieatrakcyjnego odcienia, staje się nierówny. Tradycyjnie, aby pozbyć się takich problemów, kosmetolodzy zalecali mechaniczne oczyszczanie twarzy. Jednak powoduje to urazy i odwodnienie naskórka, przyspiesza proces starzenia. Nowoczesną alternatywą jest atraumatyczne czyszczenie za pomocą kosmetyków znanej izraelskiej marki. Zabieg odbywa się w kilku etapach, w wyniku czego pory są uwalniane od sebum i zwężane, a cera ulega poprawie. Takie oczyszczanie zajmuje więcej czasu niż klasyczne oczyszczanie ręczne, ale po zabiegu nie ma obrzęków i podrażnień, a ty możesz iść prosto od kosmetyczki na ważne spotkanie. Zastosowanie wysokiej jakości produktów pozwala osiągnąć doskonałe rezultaty. Wskazania i przeciwwskazania. Czyszczenie produktami Holy Land jest odpowiednie dla każdej skóry. Procedura jest zalecana w następujących przypadkach: obecność zaskórników, zwiększona aktywność gruczołów łojowych, blizny potrądzikowe, średnik matowa cera, pigmentacja, nierówna powierzchnia naskórka, fotostarzenie, łuszczenie się, rozszerzone pory. Lista przeciwwskazań jest znacznie krótsza. Obejmuje ona choroby zapalne skóry w ostrym stadium, uszkodzenia naskórka oraz indywidualną nietolerancję preparatów. Jak wygląda atraumatyczne oczyszczanie twarzy kosmetykami Holy Land? Procedura obejmuje sekwencyjne stosowanie różnych preparatów słynnej izraelskiej marki. Przetwarzanie rozpoczyna się od oczyszczenia. Stosowany jest specjalny żel ze składnikami antyseptycznymi. Następnie nakładany jest krem, którego zadaniem jest przygotowanie twarzy do peelingu. Środki rozluźniają warstwę powierzchniową naskórka. Po pewnym czasie nakładany jest alfa complex R A P L I G T. Rezultatem jest miękka, gładka, czysta i promienna skóra bez śladów zaczerwienień i obrzęków. Popularne pytania. Wszystko zależy od indywidualnych cech skóry. Jeśli jest ona problematyczna, zabieg należy przeprowadzać raz w miesiącu. W przypadku osób z cerą tłustą zaleca się wykonywanie peelingu raz na trzy miesiące, natomiast osoby z cerą normalną lub suchą powinny odwiedzać kosmetyczkę raz na pół roku. Standardowa opieka domowa pomoże zachować wynik procedury salonu przez długi czas. Konieczne jest dokładne oczyszczenie skóry, nie zapominając o jej odżywianiu, tonizowaniu i nawilżaniu. Raz w tygodniu zaleca się domowe delikatne peelingi i maseczki nawilżające. Główne etapy i cena oczyszczania twarzy w Ziemi Świętej. Procedura obejmuje cztery podstawowe etapy: oczyszczanie i przygotowanie. Kosmetyczka usuwa wszelkie zanieczyszczenia z powierzchni skóry. Następnie nakłada specjalny krem rozgrzewający. Oczyszczanie. Preparat peelingujący nakładany jest na twarz, z wyjątkiem okolic oczu. Obszar poddany zabiegowi pokrywa się ciepłym kompresem, aby nasycić skórę kwasami i zmiękczyć zrogowaciałe komórki. Zwężenie porów. Kompozycja oczyszczająca jest zmywana i nakładana jest łagodząca maska o działaniu dezynfekującym i przeciwzapalnym. Tonizacja i regeneracja. W końcowym etapie stosuje się regenerujące toniki i maseczki w zależności od rodzaju skóry. Atraumatyczne oczyszczanie twarzy w Holy Land to skuteczna i bezpieczna metoda pielęgnacji skóry. Aby uzyskać doskonałe rezultaty, Skontaktuj się z Kliniką Kosmetologii i Dermatologii B L. Popularne pytania. Oczyszczanie twarzy w Holy Land jest zwykle przeprowadzane w kursach składających się z dwóch do pięciu sesji. W przypadku skóry z problemami zalecamy cztery do pięciu zabiegów, ale dokładny czas trwania można ustalić w porozumieniu z kosmetologiem. Rezultat utrzymuje się do sześciu miesięcy w zależności od stanu skóry. Dla podtrzymania efektu zaleca się stosowanie profesjonalnych kosmetyków pielęgnacyjnych. W ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin po zabiegu należy powstrzymać się od stosowania podkładu, kąpieli i sauny. Przez pierwsze pięć dni nie należy długo przebywać na słońcu i odwiedzać solarium. Częstotliwość. Istnieją różne teorie i założenia dotyczące tego, jak często należy oczyszczać twarz. W rzeczywistości należy pamiętać, że każda osoba jest inna i nie ma jasnych zasad, które działają tak samo dla wszystkich. Innymi słowy, jednym wystarczy szczotkowanie raz na pół roku, innym raz na dwa miesiące. Niektóre dziewczyny chodzą do kosmetyczki raz na kilka lat na ten zabieg. Ważne jest, aby monitorować skórę po wizycie w salonie. W niektórych przypadkach czyszczenie jest nieskuteczne lub wręcz przeciwnie, podrażnia skórę. W takim przypadku najlepiej jest zmienić mistrza lub zmienić zasadę czyszczenia. Ważną rolę odgrywają środki pomocnicze, które są nakładane na skórę podczas zabiegu, a także używane instrumenty. Jest mało prawdopodobne, że przeciętny człowiek będzie w stanie dostać się do takich subtelności od razu, ale niska cena lub szybka praca mogą być pierwszymi dzwonkami, które dotarły do recepcji amatorów. Oczywiście, w tym przypadku trzeba zmienić salon. Najbardziej radykalna metoda, za pomocą ultradźwięków, czyli skóra twarzy poddawana jest ciśnieniu fal dźwiękowych, które są wytwarzane przez specjalne urządzenie. W tym przypadku formacje organiczne pozostają normalne, ale brud i inne obce nagromadzenia są niszczone i usuwane z powierzchni. Usuwane są również martwe komórki skóry i wykonywany jest masaż, który jest uważany za nieszkodliwy, a nawet korzystny. Uważa się, że jeśli osoby starsze są okresowo poddawane zabiegom ultradźwiękowym, niektóre zmarszczki na twarzy mogą się wygładzić. Dotyczy to zwłaszcza kobiet w podeszłym wieku. Następnie musimy wspomnieć o czyszczeniu specjalnymi kwasami owocowymi, inaczej znanymi jako A H A. Ta procedura jest całkowicie bezbolesna. Maskę można wykonać samodzielnie, ale lepiej zwrócić się do profesjonalistów. Na twarz nakłada się przygotowaną mieszankę zawierającą wysokie stężenie kwasu glikolowego. Skóra jest parowana, w wyniku czego można usunąć nie tylko zanieczyszczenia, ale także złogi tłuszczu. Ta procedura jest dobra dla osób otyłych. Jest to najbezpieczniejsza, najłagodniejsza metoda, która jest uznawana przez wszystkich naukowców i kosmetologów na świecie za optymalną. Jej jedyną wadą jest to, że jest dość droga. Oczyszczanie mechaniczne jest najbardziej powszechne. Jest to najbardziej znana metoda oczyszczania twarzy.
która przyszła do naszych czasów od czasów starożytnych. Używane są rękawiczki, specjalne chusteczki, łyżki i inne urządzenia. Przed rozpoczęciem czyszczenia konieczne jest parowanie. Zaskórniki są usuwane, a pory oczyszczane. Ostatni etap, nakłada się od jednej do trzech masek, w zależności od wrażliwości skóry. Wadą jest to, że procedura dla niektórych osób jest bardzo bolesna. Ktoś z trudem toleruje takie czyszczenie i nie chce przychodzić na powtarzające się sesje. Należy rozumieć, że jest to nie tylko stosowanie masek, ale także poważna procedura chirurgiczna, ponieważ stosuje się przekłuwanie i nacięcia, oczywiście w skali mikroskopowej. Cóż, każdy wybiera metodę oczyszczania twarzy, która mu odpowiada indywidualnie. W naszym salonie oferujemy doskonale sprawdzoną technologię. Na czym polega oczyszczanie atraumatyczne? Z nazwy wynika, że jest to metoda oczyszczania porów skóry twarzy, w której nie dopuszcza się żadnych urazów. Najbardziej delikatna, ale dość skuteczna metoda. Do takiego czyszczenia stosuje się kwasy owocowe i za pomocą różnych naturalnych masek na ich bazie przeprowadza się wszystkie etapy peelingu. W rzeczywistości jest to dobrze znany peeling chemiczny, ale niezbyt głęboki lub agresywny. W zależności od konkretnego problemu, z którym będzie musiała pracować kosmetyczka, dobiera ona odpowiedni kwas. Niektóre z nich są przeznaczone do otwierania porów, inne do oczyszczania zaskórników, zaskórników, inne do wybielania lub leczenia itp.